Dzień dobry, witam w programie Na Osi. Zapraszam do analizy wypadku drogowego. Wraz z Andrzejem Wachowskim to zrobimy i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co tam się wydarzyło i dlaczego do tego doszło.
A ze mną Roman Latyn, także zapraszam do oglądania.
Oglądajmy wypadek.
Ale zobaczmy, tu są dwa czerwone światła. Co prawda żaden pojazd stąd nie jechał, bo żaden. Rowerzysta ma czerwone, stoi, to tu wyjeżdżają na zielonym, a sprzeciwka sobie jedzie jakiś właśnie sportowy samochód, który w ogóle nie reaguje. I jedzie sobie spokojnie, hamulca nie naciska, choć widzi, bo już widać, że już z tamtego pasa przez te pasy przejeżdżają pojazdy, a on dalej jedzie. Nic, zero reakcji, proszę uprzejmie. Zaczytany, zapisany i po prostu nie widzi.
Gdzieś głowa w chmurach.
Całe szczęście, że ta osoba z tym wózkiem po prostu nie weszła mu wcześniej na to przejście, przejechał i koniec.
Wcześniej na skrzyżowaniu, na przejściu, tak.
No po prostu ludzie, no brak słów, brak słów, dwa samochody jadą duże, nie malutkie, to nie jakieś tam skutery, tylko pojazdy. I sygnalizacja świetna. Przejeżdża jak święta krowa, jedzie wolno, co prawda, żeby szybkości nie przekroczyć, ale nie patrzy, gdzie jedzie i jak jedzie. No.
Tak jakby tam tych świateł nie było po tamtej stronie.
Jesteście w mieście, zwracać uwagę, telefony schować do schowków, nie odbierać, nie pisać. Jak już to jest taka potrzeba, zawsze można zjechać obojętnie w jakąś zatoczkę i sobie przeczytać, napisać.
No niepojęte zachowanie, niepojęte zachowanie, no.
Dokładnie. To wina ewidentna tego wolno jadącego pojazdu. Proszę.
Tak, wjechał na czerwonym.
Bez reakcji, bez niczego. Peugeotik po prostu do lakiernika, do blacharza i do lakiernika. Kara musi być.
Kara musi być.
Tak jest.
Dobrze, że się nikomu tak specjalnie nic nie stało tutaj.
Cóż, no niestety tutaj po prostu ten kierowca nie zauważył, że wjeżdża na skrzyżowanie, to jest po pierwsze. Że na skrzyżowaniu jest oświetlenie, czyli tak zwana sygnalizacja świetlna, która najprawdopodobniej, bo widzę, że tutaj no jak z tej strony były dwa czerwone, to z tamtej strony na pewno było czerwone, a tym bardziej potwierdzają pojazdy, które wyjeżdżały, z którymi się zderzono. No, dwa pojazdy wyjechały, no, na pewno miały zielone i tutaj no, kierowca albo pisał SMS-a, albo czytał SMS-a, albo próbował wybrać numer, nie zwracał uwagi przed siebie nawet. No i całe szczęście, że tam pierwszy nie wyszedł, nie potrącił pierwszego. No i po prostu, no, jakbyś to nazwał? Polskie drogi.
Polskie drogi, tak.
Polskie drogi, tak. Ludzie jeżdżą, choć powoli, ale nie patrzy przed siebie, co się dzieje. No.
Nie wolno rozpraszać uwagi za kierownicą swojej. Trzeba zwracać uwagę na to, co się dzieje przed pojazdem, nie tylko metr przed nim, ale też dużo dalej.
Dokładnie. Telefon na bok. No, wszystkim tego życzę.
A ja poproszę, żeby widzowie zaglądali do nas na nasz kanał na YouTubie. Oglądajcie nasze analizy, lajkujcie.
Lajkujcie.
No
I zapraszam, żebyście też ocenili tą sytuację. Może ktoś inaczej to oceni. My to podzielimy się z innymi widzami waszymi spostrzeżeniami. Także zapraszam do następnego odcinka już za tydzień
i zapraszamy też do dyskusji na YouTubie.
do dyskusji.
Piszcie do nas.
Do widzenia, czołem, cześć.
Do zobaczenia.